Kochani, ojej, no ostrość jest ohydna. Okej, hej, witam was wszystkich. Chciałabym wam powiedzieć, że bardzo wam dziękuję za y, pięćdziesiąt, nie, sześćdziesiąt pięć subskrypcji. Jestem z was bardzo dumna, bardzo wam dziękuję. I dlaczego nagrałam ten pasztet Ani Hyori? Bo to jest moja nowa maskotka kanału, yy, czyli Czary. Jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba. I myślę, że to będzie moja maskotka kanału na stałe. Więc bardzo wam dziękuję za tyle subskrypcji. Jak już mówiłam o konkursie, to proszę, żebyście oddawali już szybciej troszkę pracę, bo jest tylko jedno na razie. Więc dzięki i cześć. Bardzo wam dziękuję za wysłuchanie. Oh yeah. Moje najlepsze po prostu ever podwórko. Najlepsze ever.